Cześć! Dziś przyjrzymy się szlifierce kątowej marki Drillpro, którą zaprezentuję w szybkim teście. Zapraszam do oglądania. Kompletność zestawu robi wrażenie. W opakowaniu znajduje się wszystko, co niezbędne do rozpoczęcia pracy. Praktyczna torba materiałowa na szlifierkę, instrukcja użytkowania, ładowarka do akumulatorów, rączka boczna, dwa akumulatory o pojemności trzech amperogodzin, klucz do montażu tarcz, osłona ochronna oraz zestaw tarcz do szlifowania i cięcia. Design urządzenia jest nowoczesny i ergonomiczny, a połączenie odcieni turkusu z czernią oraz solidna budowa podkreślają profesjonalny charakter szlifierki. Standardem jest osłona bezpieczeństwa, zwiększająca ochronę podczas użytkowania. Szczególnie godne uwagi są funkcje szlifierki. Trójstopniowy tryb pracy umożliwiający dostosowanie prędkości obracania się do siedmiu i pół tysiąca obrotów na minutę gwarantuje precyzję zarówno przy szlifowaniu, jak i cięciu. Wyświetlacz poziomu naładowania baterii to kluczowy element informujący o stanie akumulatora, co jest nieocenione, gdy zależy nam na ciągłości pracy. Bez dalszego przedłużania zaczynajmy test. Jak pokazał test, szlifierka Drillpro poradziła sobie znakomicie z każdym zadaniem i w związku z tym zasługuje na rekomendację. Cena około pięćdziesięciu czterech dolarów jest atrakcyjna, biorąc pod uwagę funkcjonalność i bogactwo zestawu. Osobiście polecam tę szlifierkę. Dziękuję za oglądanie.